Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry. Nagrywam dla was ten odcinek już drugi raz. Wiem, że jest później niż miał być, ale niestety nagrałem, nie wiem, z 20 minut, myślę. I okazało się, że kurde bele falafele koteł szalejąc mi po biurku coś wykombinowała. Znaczy nie wiem, czy to koteł, czy po prostu OBS coś spierdolił, ale mikrofon kompletnie mi nie łapało. Zamiast mikrofonu z mikrofonu łapało mi mikro z kamerki i było to drama kurdetyczne, więc lecimy. A to już przeglądaliśmy wszystko. Zobaczmy wprowadzenie fabularne w siódmy chapter. I co? Let's go. Prawdopodobnie będę siadał do zakończenia gry aktualnie, więc
Where is Chris Hackett?
Shut up.
lecimy.
Wow, rude.
Guys, she murdered Kaylee.
We have been over this.
I said shut up. You've done enough talking.
Okay, so you talk. Say what you gotta say.
Ryan, maybe this is a bit much. I mean, just think about everything that's happened tonight.
Nie powiedziałbym, że przesadza.
The body in the lake, too. Remember what Jacob said?
Yeah, right.
Listen to me. These people are not who you think they are, I promise.
Hold up. You said you heard a woman crying when you escaped?
Why? What do you know?
Hag of Hatchet Quarry.
It's the ghost story he told us about, right, Caitlin?
This isn't a ghost story. It's a creature feature. It's really happening and you're all in it.
Creature feature. Ohohoho.
Your bracelet.
What are you doing?
I'm trying to help. Worst case scenario, this should give you a fighting chance.
Co ona właśnie zrobiła?
And this will kill them? For good?
Yeah.
A
But what if it's Nick or someone?
Like I said, worst case scenario.
srebrną bransoletkę przerobiła na pocisk? Tak? Dobrze rozumiałem? To już chyba wszystko widzieliśmy, nie?
Ryan, put that...
Halo. Chciałem wam pokazać te kawałki srebra. Abby pomagała Nickowi, gdy został zaatakowany w lesie. Nick był wdzięczny Abby za pomoc podczas ataku. Abby postrzeliła Nicka. Abby oddała Laurze bransoletkę, by zrobić z niej srebrny nabój. Tak jest.
Fucking thing down before you hurt someone.
Też nie zdziwcie się, jak będę komentował, jakbym nie wiedział, ale mam już taki nawyk chyba wyrobiony.
So, come on.
Taką kulturę mówienia na odcinkach.
Where does Chris Hackett live? When he's not at camp, I mean.
What makes you think I know that?
You guys are counselors, right? You've spent the last 2 months here? He's not in the storm shelter. I'm clearly getting nowhere hunting him in the woods. I need a place to start.
Jezu, ten Dylan biedny.
I think that spooky house behind these woods.
Dude!
Ej, nie jest tak daleko.
What?
Listen, there could be another way.
O.
Have you thought about that?
I've spent the last month thinking about nothing else.
Mam nadzieję tylko, że teraz wszystko działa.
Look, when the sun comes up, I am stuck until the next full moon. So is Max, so is anyone else he's bitten.
How is that our problem?
Why don't you ask your friends in the woods?
Yeah, don't forget about Nick, dude. Okay, any closer, we're gonna have to spray you two with cold water. Ryan, let's just get out of here.
I'm running out of time. If I can't find Chris Hackett, then a lot more people are going to get hurt.
Ma trochę racji, nie? Nie sądzicie? Ja osobiście tutaj się z nią zgadzam.
I'm going with you.
What?
Yeah, what they said.
I'm going to show you that Chris Hackett has nothing to do with this. He wanted us to stay inside tonight. He wanted us safe.
I don't care what you think.
I don't care what you think.
To jest akurat prawda.
Shut up.
Chris tego nie chciał.
Fine, do whatever you want.
No, dziękuję.
You saw what happened to Nick. He was bitten.
Everything's gonna be fine. That cop car you stole, where is it?
Dam radę.
Ditched in the lake.
Why?
It was a stolen cop car.
You're gonna have to try and fix the minivan. Get somewhere safe. How long do you have?
An hour or two, I don't know. It doesn't seem like an exact science.
No, czyli tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie?
Then we better get going.
Tak, jeżeli słyszeliście wcześniej chlupanie, to przelewałem sobie energetyka do szklanki. Jakoś tak mi wygodniej. Jak już piję energolki, to lubię ze szklany.
Are you sure this is the right way?
Pretty sure, yeah.
Pretty or definitely?
What do I look like, a tour guide?
Have you actually been there before?
I mean, no.
Wait, seriously?
I know as much as you do.
Ech, Ryan, Ryan.
How well do you know Chris Hackett?
Mr. H, pretty well.
Like you're pretty sure we're going the right way?
When I first came to camp, I was going through some personal shit, and Mr. H helped me sort it out. He's a good guy. You don't know him like I do. You don't know him at all.
Okay, jeez. Teacher's pet.
Why are you like this?
Look, I don't think anybody knows anybody, not really.
Well, I know Mr. H, and he never hurt any of us.
Well, I know for a fact he's not the good guy you think he is.
All he does is try to help people. That's what his whole camp is all about, to help the kids.
Yeah, I don't doubt it. You know what I have to do, right?
I know. But only if we can't talk to him. If we can't find another way.
Lead the way.
To sobie pochodzą po lesie, bla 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 bla, jada, jada, jada.
There it is. Hackett House.
So he lives in some redneck mansion with his redneck family in the ass crack of the woods?
Ale kurwa rudera. <laughs> Yep.
Look at this place.
No, but it's where his mom lives, I think. Never been there, but if we're looking for answers, it's probably the best place to start.
Okej.
So, wait, how do we get there?
What do you mean?
How do we get to the house?
Dobijają mnie ci bohaterowie.
That's a really good question. Maybe we just don't.
Look, I understand Chris is your friend.
If there was another way, I'd tell you.
Sure.
Yeah. Laura, Chris is a good man.
This isn't about good and evil, Ryan.
Prawda, bardzo irytuje mnie w tej grze to, jak to są puści
Just how can you be so certain?
I let my conscience slow me down now, everything gets a lot worse for everyone.
bohaterowie.
Believe me, if there's another way, I'm all for it.
Zawsze możemy zapolować na tego pierwszego wilkołaka.
Hey, where are you going?
You're on a timer, remember? Must be another way across somewhere.
Ups.
I got you.
Careful, it's gonna go. Oh!
Ups.
Holy shit! Are you okay? Laura?
Czy ona już teraz będzie miała awersję do wody? Chyba tak.
It stalks your breath, but shuns clear water.
Yep.
Oh my God, Laura.
Oho, rana zniknęła.
Jesus, Mary and jazz hands.
Jezusie Mario, ja pierdykam. Jezus Maria, ja pierdolę.
Here's a thought.
What are you doing?
Relax. Look.
No, zyskała oczy. Znaczy oko.
What big eyes you have, Grandma.
No shit! Can you see yellow in my eyes?
Aha.
Define yellow.
Shit. We haven't got much time.
Zastanawiam się w sumie, czy wpadnięcie do wody jako człowiek przyspiesza jakoś ten proces. Bo Nick też przemienił się raczej bezpośrednio, znaczy w niedługim czasie po tym, jak wpadł do basenu, nie? Znaczy już wcześniej mu odkurwiało, wiadomo. Ale taki największy przeskok tego jego pojebania, no to właśnie nastąpił, jak wpadł do basenu. Maybe. Or maybe not.
This must be part of the old working
Dobrze, przeczytajmy sobie notatkę. Pudełko śniadaniowe górnika. Zapomniana, porzucona w tunelach własność pracownika kamieniołomu, włożony do pudełka list informujący o zamknięciu placówki sugeruje, że leży on tu od 30 lat. Od lat 30, przepraszam.
quarry.
Kontynuujmy.
Makes sense?
No tu już trochę na pewniaka idę, bo no wiecie. To nie jest moje pierwsze rodeo w tym miejscu. Na szczęście, a po dojściu tam na górę, po przejściu tej miejscówki już będę z wami na bieżąco. Jeszcze tutaj były narzędzia górnicze.
These must have been from the quarry days.
Przeczytajmy sobie. Te stare, zardzewiałe narzędzia to relikt czasów przemysłowej świetności Hacketów, kiedy ich kamieniołom był jeszcze czynny.
No duh.
No one's been down here for years.
Od lat 30. Dobra. We are clear, we are clear. Let's go this way. Because why the heck not?
Tup, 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 tup. Tuptańsko, szurańsko. Znowu muszę patrzeć w drugi ekran, żeby widzieć cokolwiek. Więc jest cudownie.
Did you hear that too?
Przestań drzeć japę.
It's her.
Who?
The hag of Hackett's Quarry. It's like she's warning us off.
Or guiding us.
Właśnie wydaje mi się, że akurat tutaj ona nie próbuje nas odstraszać, a właśnie zachęcić.
Shit.
Chyba nie jest fanką Hacketów.
You think anyone heard that?
No, they can't have done.
This place is not up to code.
Wow.
I mean, if the code is literally crumbling to the ground, then I think it's doing fine.
Let's just keep moving.
Yeah.
Jakaś muszka mi lata, kurde, przed ekranem.
Careful. Jeez.
Muszka, czy tam inny komar. No nie, i znowu ją widzę. O, znowu ją widzę na ekranie i mnie krew zalewa. Nie jestem fanem owadów. Tarocik i lecimy dalej.
Just look at this place.
Oh, just look at this place. Ich.
Oh, shit! Go!
Halo? Halo, ona ma chłopaka. On też ma chłopaka. Jak ją odepchnął w ogóle, widzieliście to?
I could really do with a hamburger right about now.
Stop being weird.
No. No. Ruchy. Kobito. Tum, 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 tum.
Oh boy, this is high.
No i dobra. To już jesteśmy w miejscu, gdzie zerknąłem na OBS-a i miałem świadomość, że o Boże, o kurwa, mikrofon nie działa.
Whoa.
Tak mniej więcej. Kawałek.
Do you think actually something is in here with
O, przegapiłem jeden dowód, ale to mniejsza o to. Kawałek uszkodzonego lub pokaleczonego ciała.
us?
Lovely. A we wskazówkach chciałbym sobie jeszcze przekliknąć kluczyki należące do komisariatu. I teraz dowiedzieliśmy się, że Laura ukradła policyjny radiowóz, by uciec i pozbyła się go w jeziorze. Zostawiła klucze na wyspie z Maxem.
A tutaj ten spis wychowawców widzieliśmy. Więc chyba już jesteśmy teraz na bieżąco.
Either that or this route isn't as disused as we thought.
Tylko kurde, kto to by mógł być w takim wypadku, jeżeli... Pytanie, czy jest ciało tego, kto się przemienił, czy ktoś kogoś ojebał? To jest pytanie, które mnie aktualnie nurtuje.
A long way down.
Co to za znaczek?
Well, where's cave out?
<laughs> Look who's finding their funny bone.
Funny bone? Really? Bo takie suche, że aż się napić muszę.
So what's your deal then?
What do you mean?
The whole mysterious, brooding loner thing, it doesn't quite fit with the I love my camp leader vibe.
So I don't fit into the right box, is that what you're saying?
Yep.
You know that's not what I mean.
I've been coming here for years. You get to know a place and it feels like a second home, you know? I mean, until now.
No, aktualnie trochę mu się zjebał światopogląd.
What about your friend, Caitlin, is that her name?
Światopogląd. Blum.
Seems like she looks up to you.
I guess I'm kind of closer to Dylan, though, after tonight.
Ujebałeś mu rękę, więc...
Well, trauma can bring people together.
Yeah, and vodka.
So what about you? Who do you like more?
O, musimy podjąć decyzję.
I don't know. Maybe neither.
Halo, kurwa. Ryan, gnoju. <coughs> Co za luj.
This way. I see a light.
Przelizaliśmy Dylana. Odcięliśmy rękę Dylanowi.
Yeah.
Zrobiliśmy dużo dla Dylana.
Or you can just hang out here. Up to you.
Someone's been eating their spinach.
Jezus, za papaj.
So, you want to go into the collapsing nightmare tunnel first, or shall I?
Ladies first. Też jestem dżentelmenem. Zgadzam się. I cyk, kolejna kartka. Karteczka, kartunia. Coraz więcej tych kart i coraz mniej pomysłów na siebie.
Looks promising.
<laughs> Patrzenia na ekran, żeby widzieć cokolwiek ciąg dalszy. Na drugi ekran miałem na myśli oczywiście. Ale no chyba nic ciekawego tutaj już nie namierzę. Albo jednak namierzę. Czy to bimber?
Careful. Splinters.
Thanks, I'm fine.
Guess we found the party.
Alcohol. From Prohibition. These are rum running tunnels.
Jezus, czasów prohibicji.
That would make that liquor almost 100 years old. Probably still good.
Good. Try vintage. Well, I guess the Hacketts were bootleggers.
Myślę, że mogliby sobie dziabnąć troszeczkę, kurde, na odwagę.
Makes sense. I guess when the quarry shut down, they branched out.
Come on, time travel later.
Ale to ty dzwonisz. Dobra, no tutaj więcej nic nie mamy. To idziemy tędy.
You think this is it?
Beats me. I'm pretty much completely lost.
Yeah, me too. Shall we?
Dawaj z buta. I cięcie. Cudownie. Pierwsza 35. Caitlin. Proszę bardzo. Dawno Caitlin nie graliśmy. O ile w ogóle. Nie przypominam sobie, żebyśmy grali Caitlin do tej pory. Ciekawe. Wiesz co, kochani? Myślę, że zrobimy sobie tutaj koniec odcinka. I myślę, że w przeciągu najbliższych 2 dni skończymy serię z The Quarry. Ponieważ dzisiaj ten w lecie jako drugi postaram się, co prawda będzie o 21, ale będzie. I od razu siądę, nagram jeszcze z 2 odcinki. Albo skończę w ogóle dzisiaj grę. Myślę, że tak zrobimy. Anyway, na razie hej, miłego dnia.